Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. W naszym przedostatnim spotkaniu już pomału kończymy naszą drogę światła, ale oczywiście zapraszam po prostu na kolejną stację. Stacja 13. Uczniowie z Maryją oczekują w wieczerniku na zesłanie Ducha Świętego. Witaj Jezu Chryste zmartwychwstały, albowiem przez swą śmierć i zmartwychwstanie odkupiłeś nas, Panie. Werset z Psalmu 16 następujący. Nie dozwolisz swojemu wiernemu wiecznie wpatrywać się w otchłań. O nie! My wpatrujemy się w niebo. My już wiemy, że ostatnie słowo w dziejach ludzi i w naszej osobistej historii nie należy do otchłani i śmierci, ale do życia. Nie do byle jakiego życia, ale do tego, które daje Duch Święty. Nam nie wystarczy bycie zregenerowanymi kośćmi z wizji Ezechiela, pokrytymi na nowo ścięgnami, mięśniami i skórą. My z prorokiem wołamy do Ducha, z czterech wiatrów przybądź Duchu i powiej po tych pobitych, aby ożyli. To jest nasza modlitwa za siebie, abyśmy przestali żyć tylko dla Ciebie, a zaczęli żyć Tobą. To jest nasza modlitwa za Kościół, by przestał szukać doraźnych zabezpieczeń ze świata i by odrzucił pokusę małodusznego przykrawania zamiarów do swoich tylko sił i wypróbowanych już bezpiecznych dróg. Niech w posłuszeństwie Tobie mierzy zamiary na Twoje siły, o Duchu Święty. Niech się podda Twojej nowości, która nie tyle jest oryginalnością, co niezmordowaną, odnawiającą się twórczą miłością. Koniec, trochę sobie już o tym mówiliśmy w którejś ze stacji, o tym takim otwieraniu się na nowe. Chciałbym w tej stacji zwrócić waszą uwagę na to, co wcześniej się to pojawiło. To bardzo w ogóle ciekawy werset o tym wpatrywaniu się w otchłań, nie? Koniec, zobaczcie, ilu z nas się wpatruje w otchłań. W otchłań własnego nieszczęścia, cierpienia, bólu. Kochani, czasem to jest wręcz taka nasza pieśń życiowa. Ja mam wrażenie, że niektórzy ludzie tylko i wyłącznie wpatrują się w otchłań i są oczywiście jeszcze przekonani, że mają rację, że nic innego w ich życiu nie ma. Kochani, życie nigdy nie jest jednorodne, więc jeżeli ktoś ma takie poczucie, że w jego życiu jest tylko otchłań, to na pewno błądzi. Uwaga! Jeśli ktoś uważa, że jest tylko radość, tylko niebo, też na pewno błądzi. Kochani, życie, dopóki tu jesteśmy, jest zawsze mieszaniną. I wszelkie te skrajności zawsze oznaczają, że coś źle widzimy, na coś źle patrzymy. Kochani, dzisiaj spójrzcie na siebie. Wiem, że pewnie Nie wszyscy może aż tak radykalnie patrzycie w otchłań, ale gdzieś tam każdy z nas trochę patrzy w otchłań, nie? Gdzie się za bardzo wpatrujemy właśnie, za bardzo koncentrujemy na tych złych rzeczach, na tych słabych rzeczach, na tych sprawach, które są trudne, nie wiem, złe, niszczące, smutne i tak dalej. Nie chodzi o to, żeby udawać, że ich nie ma, tylko nie w nie się mamy ciągle wpatrywać. Przypatrz się teraz sobie i zobacz, czy gdzieś za bardzo się w coś nie wpatrujesz i odwróć od tego swoje oczy. Duchu Święty, prosimy Cię, podnoś nasze oczy ku górom nieustannie. Spraw, żebyśmy się wpatrywali w to, co na górze, tak jak nas wzywa Słowo Boże, żebyśmy patrzyli ku górze, ku Chrystusowi, ku temu, co piękne, co dobre, żebyśmy oczywiście nie ignorowali tego, co wszystko, tego, co jest na dole, tego, co jest złe, ale żeby to nas nie przytłaczało, żebyśmy nie byli wpatrującymi się w otchłań, ale wpatrującymi się w Ciebie, w Twoją miłość, w Twoją potęgę, w Twoje miłosierdzie i miłość. Naucz nas tego, Duchu Święty, i nieustannie odwracaj nasze oczy. Niech tak się stanie. Amen. Kochani, poproszę o wasze czułka do błogosławieństwa. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Śpijcie dobrze, śpijcie najlepiej, śpijcie w pokoju Chrystusa. Niech to, kochani, będzie dobra, piękna noc i do usłyszenia, do zobaczenia już jutro. Wszystkiego dobrego, z Bogiem, dobranoc. Pa.